Wrocław, dziesiąty czerwiec dwa tysiące dwudziestego drugiego, Sikorskiego, boczny pasaż na wysokości Sokolniczej, w głębi kanał Odry. Z jednej strony pasażu Tower Atal, urządzona zieleń, z drugiej strony zieleń, chodniki, lokale, awokado, sklep spożywczy, wystawione truskawki, stoliki na zewnątrz, pracownia tortów artystycznych, świeżo wciskane soki, Original Pizza, rowery, hulajnogi, pasaż wzdłuż Odry i pasaż w drugą stronę w kierunku mostów Sikorskiego. Nad samym brzegiem stoliki, widok na mosty Sikorskiego, roślinność, trzcina na wysepce między brzegami. Na kolejnej platformie również stoliki, oświetlenie, a więc klimatyczne miejsce, szczególnie atrakcyjnie widoczne po zmroku. Miejsce zabaw dzieci, Atal Towers.
Brukowane kostką miejsce spacerowe, urządzenia zieleń, drzewa, lokale pod działalności nieruchomości, kamienica Justyna Tatis. I tak wygląda obok Sikorskiego miejsce spacerowe nad brzegiem płynącego obok kanału. Kolejny pasaż zamykany bramą wjazdową w kierunku nowego budynku Cuprum, wjazdy do garaży, urządzona zieleń wzdłuż drogi spacerowej, wejście do budynku, projekt i realizacja wnętrz. Architecture Awards Part twenty twenty winner, wyremontowany naprzeciwko budynek po byłym szpitalu, najprawdopodobniej z przeznaczeniem na mieszkania, apartamenty. Dziękuję za uwagę.